Nazywam się Ula Klimaszewska, prowadzę pracownię pod nazwą Kobieta Stolarz. Odnawiam meble, tapiceruję. Moją pasję tak naprawdę poznałam na kursie stolarskim tu w Olsztynie, w Technikum Budowlanym. To były, to były K K Z-y, na których ja uczyłam się stolarstwa, a pani Ania zarażała swoją, swoją pasją do odnawiania mebli. Odkryłam w sobie taką chęć pogłębiania tej wiedzy, odnawiania tego, co już zapomniane, nadawania życia, nowego życia meblom. Pogłębiłam tą wiedzę, zdobyłam dużo, dużo szkoły, dużo warsztatów. Teraz sama staram się przekazać taką wiedzę osobom, które przychodzą na warsztaty do mnie, ale też pomagam swoim klientom w odnawianiu ich mebli. Na warsztatach staram się przede wszystkim przekazać pasję, różne sposoby odnawiania mebli, takie, które każdemu będą bliższe. Jest to stylizacja, jest to malowanie, czasami, znaczy, ale z reguły, z reguły jest to renowacja, czyli tak naprawdę odświeżenie, konserwacja drewna. Uczę też tapicerowania, bo jestem również tapicerem. Tak więc wykonujemy te meble kompleksowo, czy one są tapicerowane, czy to są fotele, czy to są drzwi, jak widać tutaj. Wszystko jesteśmy w stanie tutaj odnowić i nadać im nowe życie, tak żeby jak najmniej wyrzucać, a wykorzystać to, co rzeczywiście warto wykorzystać. Bardzo lubię meble, które były projektowane przez naszych polskich projektantów w czasach, nie wiem, w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. Tutaj nawet na górze stoją, widzę takie krzesełka, one się nazywają motylki, jeszcze nieskończone, <laughs> właśnie się do mnie uśmiechają, że jeszcze troszeczkę pracy. To są motylki. No generalnie całe, ten, całe, to, całe to miejsce, które teraz tworzę, staram się wyposażyć w meble, które będą odnowione, nie kupione. Szukam też takich projektów, które rzeczywiście mają historię, które mają projektanta przypisanego, bądź fabrykę, która już danych mebli nie produkuje i rzeczywiście ciężko je znaleźć. Tak więc stawiam na taką unikatowość, na jakość, no i przede wszystkim na to, żeby sprawiło nam to dużą satysfakcję, radość, bo odnawianie mebli to nie tylko samo rzemiosło, to naprawdę styl, styl życia.